Nie masz teraz prawdziwej przyjaźni na świecie. Ostatni znam jej przykład w oszmiańskim powiecie. Tam żył Mieszek, kum Leszka i kum Mieszka Leszek. Z tych, co to gdzie ty, tam ja, co moje, to twoje. Mówiono o nich, że gdy znaleźli orzeszek, ziarnko dzielili na dwoje. Słowem, tacy przyjaciele, jak ich i w ten czas liczono niewiele. Rzekłbyś, dwój duch w jednym ciele. O tej swojej przyjaźni raz w cieniu dąbrowy, kiedy gadali, łącząc swoje czułe mowy, do kukań zozul i krakań gawronich, ali ryknęło raptem coś koło nich. Leszek na dąb, nóż po pniu skakać jak dzięciołek. Mieszek tej sztuki nie umie, tylko wyciąga z dołu ręce. Kumie! Kum już wylazł na wierzchołek. Ledwie Mieszkowi był czas zbladnąć, zmrużyć oczy, paść na twarz, a już niedźwiedź kroczy. Trafia na ciało, maca, jak trup leży. Wącha, a z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu, wnosi, że to nieboszczyk i że już nie świeży, więc mruknąwszy ze wzgardą, odwraca się w knieje, bo niedźwiedź Litwin miąs nieświeżych nie je. Dopiero Mieszek odżył. Było z tobą krucho, woła kum. Szczęście, Mieszku, że cię nie zadrapał. Ale co on tak długo tam nad tobą sapał? Jak gdyby coś na ucho miał powiadać. Powiedział mi, rzekł Mieszek, przysłowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie.